Jesteśmy w kolejnym, w siódmym już odcinku, dzień dwudziesty siódmy, mamy sto sześćdziesiąt sześć zyla, bo wydałam trochę, zobaczcie sobie, pozmieniałam, co pozmieniałam, nie pamiętam. E, dodałam parę rzeczy, no w sumie kupiłam, zrobiłam zakupy. No i zaczynam sobie kolejny dzień. To sobie otworzę. Oczywiście pamiętam, że mamy projekt zrobić, więc e, musimy go zaraz obczaić. W sensie myślę, że czapeczkę zrobimy dla kobiety, bo już dla mężczyzny jest. I tutaj muszę swetry dołożyć. Ja nie wiem, kto kupuje swetry. W ogóle czekam na te pory roku, które mają dodać, bo to będzie świetny dodatek, dodatek do gry. I mam nadzieję, że zrobię to już niedługo. Dobra, czy ja mam te swetry? Because I don't see swetry. A, bo to są męskie swetry. No tak. Dobra, już tutaj. O, dodałam. A oni już chodzą w naszych tych? Nie, nie chodzą w naszych rzeczach. To musisz przyjść. A. Dobra. To moi <laughs> drodzy, w tym momencie sobie zrobimy tak, że zrobimy sobie nowy projekt i zobaczymy najpierw rachunki, popłacimy fakturę, jakieś tam pitu pitu. Możemy pracownika chyba uzupełnić, tak, do uzupełnienia zasad, za, zapasów, zasadów. Ja pierdzielę. Zatrudnimy sobie go, minus dwieście. Mamy na minusie, da się zrobić na minusie, to jest świetne. I teraz tak, zobaczmy sobie, jak on wygląda w ogóle, gdzie on jest. Gdzie jest mój zapaśnik? A tutaj sobie idzie. O, a i on wszystko sprząta i dokłada i ogarnia. O, teraz to ja mam lajty. Dobra, i mamy teraz hurtownię. Meble, coś tam nowe mamy. No oprócz tego, że doszły te kwiatki, to chyba już nic nie, no bo to kwiatki to tam na razie nieważne. Mamy markę znowu. Projekt. Nie mam pieniędzy, myślałam, że zrobi się na minusie. Życie na kredycie. Dobra, tutaj już pana kasujemy. Witam, witam i o zdrowie pytam. Ja chcę zobaczyć, jak ten mój pracownik genialnie pracuje. Gdzie on poszedł? A tu sobie rozkłada. Pozbierał rzeczy wszystkie. Aha, z szatni chyba i patrzcie, idziemy za nim. Ale ma spodnie jakieś takie. I on się tak kręci jak wrzód. Lol. I co? Aha, już dołożył. Dobra, tutaj dołożył. Teraz idzie do kolejnego i też dołożył. Ale śmiesznie, patrzcie, chodzi stąd. Aha, bo on sobie pozbierał. Ale jaja. Never mind. Ile my musimy mieć? dwa tysiące. Mamy dwa tysiące, bo ja przez to nagrywanie to nie widzę. Mamy dwa tysiące. Odblokujemy sobie projekt specjalny. Dużo tych projektów możemy mieć. Fajnie to też wygląda, że mamy tych projektów aż dwadzieścia trzy. Może dołożą więcej. Edytuj projekt. No i co? Dołożyli coś nowego? Nie. Dobra, to zrobimy czapki dla kobiet, tak?
Tak. I super, ale ja nie chcę czarnej, ja chcę tą. Taką białą. No i teraz, moi drodzy, robimy oczywiście co? Aliena, no wiadomo, tak? Tylko teraz zrobimy sobie aliena takiego innego, innego, inny kolor po prostu dam. Taki jakiś. O, taki zmieszany. O! I super. I szerokość pędzla. A, brzydki. Brzydko to wygląda, szczerze mówiąc. A może na pół, o, tak. I teraz jakiś, nie wiem, taki. Nie no, weź. O. Nie, taki. A może być. Dobra, na pół głowy. To będzie kobiece. A może z różowym w sumie? Tak, z różowym będzie ładniej. Bo to kobiece w końcu ma być. To jest fioletowy. A nie, rozróżniaj kolory. Tu mamy różowy. A może daszek tylko? Ui. Czekajcie, bo ja sobie szerokość pre pręta tak pędzla walnę. No nie, do, do, dokładnością ja tu nie grzeszę, ale możemy zrobić sobie o tak. O tutaj. No i świetnie to będzie wyglądać. Wygląda to beznadziejnie. A jakby jeszcze tu pomalować, coś ten, zrobić jakiś obręcz. Oczywiście to, to na projekcie wygląda źle, ale może sam fakt, nie wiem, może całe różowe. A zróbmy całe różowe. Zrobiłam całe różowe, jestem z siebie zadowolona, pięknie umiem pomalować. Mm, teraz bierzemy naklejkę oczywiście kogo? Aliena. Robimy go o w ten sposób. I teraz dodajemy jakieś graffiti, e, future, e, super, e, motero, lalalo, jakiś fresh. Tutaj e, kolejne super. Oczywiście wiem, że mogę je obracać, mam w ogóle rozmiar naklejki, które mogę na cały ten. O, już zrobiłam. Fajnie. Crazy, bo my crazy jesteśmy. I w ogóle tego koloru różowego praktycznie już nie widać, bo cały jest zawalony grafikami. E, o, i mamy naklejkę Clothing Store, więc sobie też to ją walniemy. I mamy piękną tutaj czapeczkę, która jest w ogóle nie wiadomo czym. I motylka sobie tu walniemy jeszcze, może serduszku, nie, miśka, nie. O, plaster by ładnie był. O, i patrzcie, jak pięknie. Mamy aliena. I kupmy go. Znaczy kupmy ją. O, i sam, w sumie same pieniądze dochodzą. No tak, o, tutaj już mamy dzień dobry, dzień dobry. E, ja wcale tutaj nie przesnęłam, robiąc projekt. Już tu, e, o, proszę. Dobra, i ja muszę mieć taką półkę i taki wieszak. Mm, Jesus, muszę sklep powiększyć, bo już mi się nic nie mieści. Dobra. I jak się popieści, to się zmieści, prawda, prawda.
Projekt specjalny, dodajemy do koszyka tutaj piętnaście tego. Nie edytuj. Wróć. Kupujemy. Kolejne meble kupujemy. Meble będą oczywiście z tym okrągłym tym. Dodaj. I z tym stojakiem, ale już nie wiem, który to był. Nie, to nie było tu chyba, nie w stronę w ogóle leziesz. Kobieto. Gdzie to było? Wiecie, to jest ten... Ten szelf to by był? Chyba, moi drodzy, tak. Chyba, chyba to było to. Nie jestem tak pewna na sto procent, ale wydaje mi się, że tak. Tak, to było to. Okej. Teraz mamy kolejną tutaj półkę. I E, F. I kolejną tutaj yy, tego, tego, tego wieszaczka mamy. On w ogóle się mógł dostać, bo ja nie wiem, co on robi. Gdzie on to przekłada? Co, co on robi? Czemu to nie jest uzupełnione? Co ty, kolego, robisz? Czy my tego nie mamy? Kolego, bo my się pogniewamy zaraz. Faktycznie. No to piętnaście tego dowali. Nie no, piętnaście, może dziesięć. Dobra. Tu mamy czterdzieści. Okej, moi drodzy, idziemy sobie do nowego dnia, czyli wciskamy N. Mamy nowy dzień, jest to dwudziesty ósmy. W ciągu dwudziestu ośmiu dni rozbudowaliśmy nawet spoko sklep, aczkolwiek i tak jest taki mały. Dobra. Mamy czapki. Nie, na czapki ja coś innego chciałam. O, Jesus. To są kurwa czapki. Nieważne, nie, no. Nie patrzcie na mnie. To było, to jest tragiczne, co ja zrobiłam w tym momencie. Ja nie przemyślałam tego, co ja zrobiłam. I kupiłam coś, czego nie potrzebuję, ale to jest norma, wydawanie pieniędzy na coś, na co nie potrzebuję, na wszystko w sumie. Zrobię tak. Ui. Ui. Ale ładnie wyglądają, patrzcie, jakie śmieszne te czapeczki. No powiedzcie sami. Ładnie to wygląda. Mamy tutaj dużo rzeczy. Jest tą stronę, w tą stronę. No i teraz musimy te czapeczki też tutaj dać. I tak, i tak, i tak. Dobra, żeby ten ziomek... O, te czapeczki są chwytliwe chyba. Chyba je podłapali, bo tam widziałam, że ktoś brał. Świetnie. A jem dumna.
Dobra, teraz idę te ubrania wziąć do magazynu. O, a mnie trochę zacięło. Żeby ten magazynier mi to poroznosił. Chociaż nie wiadomo, jak on się z tym wyrobi. No i teraz mam czapki. Czapki powinny być u góry, ale będą z butami na dole w takim razie. O, co tam poradzi, myślę. Mamy czapeczki. Jeszcze by mi się przydała ta osoba taka do ogarniania tego, nie? Do tego, żeby zanosić to do magazynu. Bo to by było świetne. Dobra, niech sobie, ja mu pomogę to pouzupełniać. Ja nie wiem, ja, on to roznosi po połowie, to jest tak, takie śmieszne. Że on połowę roznosi. Czego ci brakuje? Mężczyzna spodnie. Mężczyzna spodnie. Co? Nie ma? <gasps> Nie ma męskich spodni, ale on jest kijowy, ten ziomek. To co ty tak wolno dokładasz? Mężczyzna spodnie. O, są. Lecem, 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 lecem. Proszę. Teraz tak, czegoś jeszcze brakuje. Tak, spodnie kobiece. Lecem. Lecem, lecem, lecem. Gdzie ona się świeci tam? Jakiego brakuje? Mi tak donosi to, że nie donosi. No ale cóż, bywa i tak, nie? Jaki pracownik, taki pracownik. Co? Jak, jaki pracodawca, taki pracownik. Tak miało być. Nikt nie słyszał. Nie wiedzą. Ui, dzień dobry. Muszę towar zamówić. W ogóle chyba mamy dwudziesty pierwszy. No już będzie dwudziesty pierwszy w ogóle. Od jakiego, za dużo w ogóle mówię. Od jakiego tutaj możemy mieć uzupełniacza, nie, tego magazynu dopiero dwudziesty piąty. Lipa. I to dwudziesty czwarty. Magazyn nie potrzebuje większego magazynu aktualnie. Jest dość duży. Dobra, i teraz tak, płacimy rachunki. And proszę hurtownię i zobaczyć, jak tam rzeczy wszystkie, wszystko. osiem, dodajemy do koszyka. osiem, dodajemy do koszyka, dodajemy do koszyka. O, spodnik męski, dodajemy do koszyka. O, buty się kończą. No powiem wam, że już wszystko się kończy. Niedobrze. Także zamówiłam. I zobaczymy. Ło, wszystko się wydupiło. O, rozwiesiłam i są. Ja się tam pokasują trochę. Ja sobie poroznoszę rzeczy, żeby to wszystko było. Tutaj pani stoi. Już. I O, jak poroznoszę do magazynu, to przynajmniej on będzie miał co robić, a tak to co ma robić chłop? Nie ma co robić. Tu też nie ma co. Beczki. Spódniczki. No i mamy, mamy. Oj, kolejne ubranko. Tutaj wlatuje. Męskie spodnie. Spodnie. Już całe są? A czapka to jest. Bo mi się czapka jeszcze jedna wzięła. Nie ponietrzebnie. Męskie spodnie. Już, już, już. Uzupełniłam, uzupełniłam. A w ogóle mogę im czapkę na głowę założyć? No. Mogę i czapkę założyć, a jemu? Też mogę na pewno. Tę łysinę. Patrzcie, jak elegancko teraz wyglądają. Pyk, pyk. To pasuje to idealnie. Nie powiecie, że nie. A, tu mi się zbugował gościu, więc robimy kolejny dzień. Ile mamy? cztery tysiące. Spoczko. Otwieramy. Jedziemy z kolejnymi tymi rzeczami. Czapeczkę dokładać muszę? Nie. On dołożył, dobra. Czapeczka. Ubranka dokładamy? Nie dokładamy, więc tutaj wkładamy. Kolejne pudło. O tak, tu. Ale tu mogę postawić. Dlaczego nie, nie mogę? Aha, bo jest pewnie za duże. Dobra, to na razie tu będzie stało. Co mam powiedzieć? Buty, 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 buty. Buty, buty, buty. Kiecka. Cała kiecka poszła. Męskie. Dobra, dołożyłam i teraz idę tutaj. Położę z powrotem. No teraz to już magazyn tylko trzeba nadganiać. To jest okropne. E, kolejny sweter, a swetera, swetera, swetra nikt nie brał. Sweter schodzi słabo. Szczerze mówiąc. Bardzo słabo. O tak. I dobra, kolejne czapeczki. Mi coś jeszcze tutaj brakuje. W ogóle muszę pozamawiać kolejne rzeczy. No i to jest tak naprawdę chodzenie w kółko, żeby zamawiać, żeby te produkty faktycznie były, bo to, to tak średnio. Buty na pewno. Magazyn. Dobra, tutaj dwa razy. Dwa razy, dwa razy.
Nie wiem, zobaczymy. Na razie kupiłam to, co tu jest i tyle. Uj, a, tutaj miało być. Patrzcie, jak to się wszystko powydupcało. O rany. A, bo tu jest kiecka. Mogłam to zamówić pod magazyn. No niestety. Nie zamówiłam tego pod magazyn. Ale już teraz będzie więcej takich swetrów. Pochodzę, trochę schudnę. Więcej chodzenia w tej grze niż samego grania. Nie. Te buty są tutaj. Są te kozaki takie kobiece. O tak, te. No tu są kozaki. Nie wolno tak. Teraz na magazyn. Idę, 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 idę. Ktoś nie może znaleźć czegoś. Kobieta spodnie, ale przecież było. Kobieta spodnie, co? Te spodnie. Nie ma, nie. O. Ale jakiś nie ma. Facet spodnie. To dokładamy. Wracamy. Moi drodzy, trzeba kolejną markę walnąć. Ale to na spokojnie. Kobiece spodnie zwykłe. Może ich nie być. Ale tych. Czy one w ogóle są tutaj zamówione? Na pewno były. Coś, coś mi świta. O, tu są. Tak? Tak. Chyba tak. Chyba tak. Dobra, moi drodzy państwo. Zobaczcie sobie, ile jeszcze klientów mamy. Ale weźmiemy sobie kolejną markę. Odblokujemy. Porozstawiamy ją. Kupimy produkty. Wow, super. I tylko tu trzy były? Parksa. Tak, marki. I pokaż mi. Tak. Więc kupimy to pod hurt tam, pod ten. A teraz nie wiem, gdzie to postawić. Tutaj. Ui. Ui, ui. Potrzebuję tego. O tak, bo tutaj mam wolne miejsce. O, i nie ma spódnic. Zaraz będą. No ale jeszcze tak, potrzebuję e, hurtownię, meble.
I normalnie... A mogą być i te. Potrzebuję trzy. A tutaj sobie weźmiemy czapeczki, bo od razu polecimy. Tutaj się zrobi fajnie. Czapeczki włożymy. To rozłożę. I nowa marka także, moi drodzy. Dziękuję Wam za obejrzenie tak krótkiego odcinka. W tym odcinku mamy kasjera, magazyniera, rozkładacza towarów. O, rozkładacza towarów i nową markę. Plus nowy projekt. Także, moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.